Ten obrazek zawsze mnie zaskakiwał. Dziwna granica dwóch światów. Świat umarłych, a tuż obok, bez żadnego płotu, świat żywych. Otóż takie sytuacje możliwe są tylko na Wołyniu. Żywi przyjeżdżają opiekować się umarłymi, a umarli dają życzliwe schronienie tym, którzy przyjechali. Tutaj od wielu dziesiątków lat zjawiają się regularnie każdej wiosny ekipy Leona Popka po to, aby szukać tych, którzy latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zostali pomordowani przez ukraińską powstańczą armię.
Różnie można opowiadać się po stronie historycznej prawdy. Słowem, czynem, wyrzeczeniem. Ci tutaj ludzie z różnych środowisk i różnych zawodów, wyrwani z korzeniami z ziemi swych ojców i dziadów, robią to na wszelkie sposoby. Zamiast beztroskiego urlopu wyjazd do Ostrówek. Zamiast odpoczynku ciężka praca przy rekonstrukcji cmentarza i poszukiwaniach mogił.
A, widzicie, drodzy Państwo, doktor nauk historycznych równie sprawnie działający piłą mechaniczną, jak i piórem. Leonku, dla nas zawsze fascynująca jest ta koabitacja, to, to współistnienie świata umarłych i żywych bez żadnych rozgraniczeń.
No tak, tu kończy się cmentarz. My jesteśmy na części, gdzie nie są pochowani zmarli, dlatego też między innymi ze względów i bezpieczeństwa, i takich prozaicznych.
Ale chyba sentymentalnych przede wszystkim.
Też, też.
Przyjechaliście tu po raz pierwszy, pytaliście, gdzie mamy w Ostrówkach założyć obóz. Kiedy to było?
Kilkanaście lat temu taki pierwszy obóz był jeszcze w lesie.
Różne przygody tam mieliśmy. Kiedyś e, miejscowy gospodarz zabłądził, wjechał w namioty, koń parskał, ja myślałem, że to łoś, prawda, wychylam się z namiotu, pysk konia nad, nad próbował wycofać. Mało bezpiecznie było tam.
Cały wolny czas, przynajmniej w twoim przypadku, poświęcasz tym, którzy dramatycznie zniknęli z mapy Wołynia.
Bo jestem związany, ja jestem stąd. To jest niejako mój obowiązek, moja powinność i tak to traktuję. Sam na pewno niczego bym nie zrobił. Jest ekipa ludzi, wspaniałych ludzi. Dołączają kolejni, Stowarzyszenia Odra Niemen, funkcjonariusze Straży Granicznej, O H P, Fundacja Niepodległości. Także no, no cieszę się, cieszę się, że, że są tutaj ludzie, którzy chcą pracować, chcą przywracać to miejsce pamięci.
Ostrówki, Wolę Ostrowiecką i rozrzucone dookoła kolonie wedle ostatniego przedwojennego spisu zamieszkiwało tysiąc trzysta osób. Tak było do trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy to w ciągu kilku godzin domy pożarły płomienie, a tysiąc pięćdziesięciu mężczyzn, kobiet i dzieci poniosło śmierć zadawaną z wyrafinowanym okrucieństwem. Dowódca Kurenia Lubomelskiego U P A Iwan Kłymczak, pseudonim Łysy, tak raportował to swoim zwierzchnikom. Przeprowadziłem akcję we wsiach Wola Ostrowiecka, Ostrówki Hołowniańskiego rejonu. Zniszczyłem wszystkich Polaków od małego do starego. Wszystkie budynki spaliłem, a mienie i bydło zabrałem na potrzeby kurenia.
Ta figurka w tych bzach białych to jest jak punkt nawigacyjny dla wędrowca w tej zielonej przestrzeni. Nie ma wsi Ostrówki. Wiemy, że gdzieś był tutaj kościół, tu szła droga, którą wędrowali tutejsi mieszkańcy do kościoła, tam dalej cmentarz i szkoła i ulicówka.
Tak, po prawej stronie. Szkoła obok. Tak, szkoła jeszcze. Tak.
trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wszystko zniknęło.
W ciągu kilku godzin czterysta lat, cztery wieki e, historii tej miejscowości, można powiedzieć, przestało istnieć. Akcja w Ostrówkach, podobnie jak i w Woli Ostrowieckiej, wyglądała prawie identycznie. W nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego sierpnia dosyć duże oddziały U P A otoczyły wieś Ostrówki i Wolę Ostrowiecką. To nie było tak, że tylko weszli do wsi. Wieś była otoczona ze wszystkich stron i był jeszcze dodatkowy kordon między Ostrówkami i Wolą Ostrowiecką. Następnie wjechali emisariusze na koniach, informując, podjeżdżając do każdego domu, informując, że o godzinie jak najszybciej na zebranie do szkoły. Przedstawiciel domu, gospodarz. Jedna osoba. Szybko. Idą gospodarze, Idą, w tym czasie kordon się coraz bardziej zacieśnia. Gdy już gospodarze poszli, w tym momencie wchodzą grupki do każdego domu jednocześnie. Trzech do pięciu mężczyzn z bronią krótką, z bronią palną, z jakąś y, siekierą, widłami. Wchodzą i zabierają wszystkich, wypędzają. Ludzie są zdezorientowani, bo mówią przecież nasi poszli na zebranie. Zebranie miało być w celu, y, miała być jakaś akcja wspólna, polsko-ukraińska, partyzantka miała atakować Niemców, mieli wysadzać most na Bugu. W tym celu jakaś miała być komisja poborowa. Takie informacje były puszczane. I te grupy, które wchodzą do każdego domu, zabierają wszystkich ludzi i doprowadzają tutaj do budynku szkolnego. Tutaj zamykają w szkole maksymalną ilość ludzi i okazało się, że ludzie się nie mieszczą w szkole. Więc oddzielają kobiety z dziećmi, dziećmi tak mniej więcej do lat czternastu, oddzielają, prowadzą tutaj do kościoła i zamykają tutaj kobiety z dziećmi w liczbie około trzystu, zamykają w kościele. Mężczyzn po dziesięć zaczęto prowadzić do okulnika Trusiuka, tam gdzie stoi krzyż, i do zabudowań Suszki Gracza.
Tam gdzie krzyż, tak. Gdzie jeszcze krzyż nie stoi, bo nie udało nam się znaleźć ciągle tej mogiły.
Tak jest. I tam zabijano, wiadomo, że tutaj strzelano z broni palnej, natomiast tutaj strzałów nie było słychać. Prawdopodobnie zabijano przy pomocy tępych narzędzi, takich jak siekiery, kołki, jakieś widły.
A w kościele były ciągle kobiety i dzieci.
Kobiety i dzieci były ciągle w kościele. Gdy wymordowano mężczyzn, w tym momencie od strony Borowy Równego nadjechali Niemcy. I tutaj doszło do wymiany ognia z banderowcami. Oni zaczęli się cofać, wypędzili kobiety z dziećmi z kościoła i zaczęli w pośpiechu wielkim, prawie że biegiem pędzić tych ludzi w kierunku Woli Ostrowieckiej, w kierunku cmentarza. Następnie kolumnę pędzono pod ukraińską wieś Sokół, tam na tak zwane Trupie Pole, ale to Trupie Pole to jest nazwa późniejsza. I tam zamordowano, wiemy, że dwieście trzydzieści jeden osób.
Takiej zbrodni nie da się racjonalnie objaśnić, ale niewątpliwie elity ukraińskich nacjonalistów zdawały sobie sprawę, co wyniknie ze zwrotu losów wojny, jaki dokonał się pod Stalingradem. Sukcesy Armii Czerwonej oznaczały niewyobrażalny powrót wizji Ukraińskiej Republiki Rad. Ukuli wtedy hasło: Niemców wypędzimy, Ruskich nie wpuścimy, Polaków wybijemy.
Ciśnienie radykałów pokroju Romana Klaczkiwskiego, konspiracyjnego Kłyma Sawura, dążących do rozwiązania kwestii etnicznych na Wołyniu i w Galicji Zachodniej już i natychmiast było ogromne. Żeby więcej nie powtórzył się rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, plebiscyty i swary międzynarodowe parli do faktów dokonanych. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Kłym Sawur przekazał dowódcom U P A w zachodnich powiatach Wołynia rozkaz przystąpienia do fizycznego zlikwidowania wszystkich Polaków.
Od kościoła w Ostrówkach. Upowcy przypędzili tutaj kobiety i dzieci. Pierwotny zamiar był taki, aby po prostu w kościele ich spalić. Taka była jakaś zbrodnicza intencja, ale pojawili się Niemcy, zaczęła się strzelanina, w związku z czym tą rozpaczającą, śpiewającą pieśni religijne gromadę wypędzono na ten leśny trakt i doszli mniej więcej tutaj. Tutaj zapadła decyzja zabić. Zabijano na różne sposoby, ponieważ po pierwsze zachowały się relacje grupki, niewielkie grupki ocalonych. Po drugie znaleźliśmy tutaj łuski z najróżniejszej broni, ale przez lata później Leon Popek, ci ocaleni próbowali odnaleźć ową mogiłę w dół śmierci, nie udawało się. Przyjeżdżali, szukali, rozpytywali, kopali rowy sondażowe, aż w końcu ta mogiła została odnaleziona. Po zakończonych pracach archeologicznych powstało prowizoryczne ogrodzenie, które jest w tej chwili rozbierane. Stanął drewniany krzyż. Dziś przyszła kolej na wiecznotrwały znak pamięci.
Ocalony cudem z rzezi na trupim polu Aleksander Pradun zapisał w swojej relacji. Padła komenda, żeby ludzie zrzucili z siebie grubszą odzież. Ukraińcy krzyczeli, by wychodzić na środek polany po dziesięć osób. Początkowo nikt nie chciał dobrowolnie iść na śmierć. Powstał płacz, lament i błagania, aby nas puścili, bo nikomu nic złego nie zrobiliśmy. Ale oni nie słuchali, tylko robili się coraz bardziej wściekli. Rzucili się na nas jak mocno wygłodzone zwierzęta i zaczęli wyciągać z tłumu stojących z brzegu. Schwytani zostali odprowadzeni na środek polany, gdzie kazano im kłaść się w koło twarzami do ziemi. Następnie zaczęli strzelać ofiarom w tył głowy, a my musieliśmy na tę tragedię patrzeć.
Się nie przeszkadza.
Dla ciebie jest to finał bardzo długich poszukiwań. Pamiętam cię w tym wykopie, skwarne lato, gryzące komary. Nic nie było w stanie cię zniechęcić.
Zawsze uważaliśmy, że jest taka potrzeba, że jest to nasz obowiązek w pewnym sensie względem tych osób, które tu zginęły. No czasami trzeba, tak.
Masz jakieś osobiste powody, związki rodzinne?
Tak, tutaj zginęła część mojej rodziny, stryjeczni bracia, dziadka, ciocie. Około pięćdziesiąt procent rodziny tutaj zostało zamordowane.
Zachowały się jakieś fotografie, jakieś ślady, zapiski? Nic.
Niestety dziadkowie nie mieli czasu, żeby przygotować się do takich. Co jedynie udało im się uratować, to odzież wierzchnią i drobne rzeczy, które wynieśli z domu.
Kiedyś topografię tych wiosek opisywały nazwiska gospodarzy zagród. Dziś sprowadza się do lokalizacji dołów śmierci. Czterech już odnalezionych i ekshumowanych i co najmniej czterech kolejnych, których ciągle szukamy.
Jesteśmy na terenie dawnej wsi Wola Ostrowiecka. W tym miejscu trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku rozegrała się tragedia. Otóż ludność z całej wsi została spędzona. Tu był budynek szkoły, plac, kobiety z dziećmi zamknięte w szkole, mężczyźni zgromadzeni na placu szkolnym i następnie zaczęto od mężczyzn. Prowadzono ich po dziesięć osób w kierunku zabudowań e, Strażyca. Tam była stodoła. Jedne drzwi były otwarte, kazano się rozbierać do koszuli i kaleson, oddać złoto, zegarki i broń i następnie prowadzono do drugiego zapola czy na drugi tok. Tam drzwi były otwarte, za stodołą był wykopany rów długości dwanaście metrów, szerokości niecałe trzy, głębokości zaledwie siedemdziesiąt centymetrów i tam wprowadzono do tego dołu, kazano się kłaść twarzą do ziemi i uderzano w potylicę z tyłu głowy, z boku, jakimiś twardymi e, narzędziami, takimi jak młoty, pałki, kołki, młot do upoju bydła, siekiery. W dziewięćdziesiątym drugim roku ekshumowaliśmy z tamtego domu dwieście czterdzieści trzy osoby, w większości mężczyzn.
Wiemy, że gdy nadjechali Niemcy od strony Ostrówek, zaczęła się strzelanina z U P A. Wówczas w pośpiechu podpalono budynek szkoły, w którym było około dwustu pięćdziesięciu kobiet z dziećmi i wrzucono granaty. W dwa tysiące jedenastym roku udało nam się odnaleźć ten budynek szkoły i ekshumować, ale zachowała się mogiła, właściwie dół śmierci osób, które leżały poniżej czterdziestu centymetrów. Część jeszcze osób, które jak gdyby dopędzono później, gdy już praktycznie szkoła była pełna, plac przyszkolny też już był zapełniony ludźmi, ci ludzie się nie mieścili, więc spędzono ich tutaj. Było zabudowanie, nazywali ich witie i zamknięto w stodole. Głównie kobiety. Głównie kobiety, około trzydziestu do trzydziestu pięciu kobiet. Podpalono szkołę, podpalono stodołę. Z tego miejsca stodoły uratowały się dwie młode dziewczyny, poparzone, ciężko ranne, natomiast pozostałe osoby zginęły. Te belki spalone, jakieś deski, to wszystko przykryło. Tych ludzi nikt nie chował, nikt nie grzebał, nikt nie wykopywał jakiegoś dołu. I po latach tutaj było pole uprawne, tu uprawiano kukurydzę, jakieś inne zboże, pszenicę, buraki. Uprawiał kołchoz przez czterdzieści lat i pługi, brony, przede wszystkim pługi, orały dosyć głęboko, do czterdziestu centymetrów. I to wszystko, co było na powierzchni, te pługi ścinały, odwracały wiele razy. Następnie jakieś glebogryzarki, jakieś talerzówki, brony rozciągały te kości. Dzisiaj chcemy poszukać tych kości.
Tutaj widać ostre cięcie pługa, tu również.
Arytmetyka jest w dalszym ciągu jeszcze przerażająca, dlatego że mamy odnalezionych około sześćset pięćdziesiąt osób. Tyle żeśmy ekshumowali w sumie z wielu mogił.
A zamordowanych było w sumie?
Czterech, czterech zbiorowych, kilku pojedynczych, a zamordowanych zostało tysiąc pięćdziesiąt osób. Czyli brakuje nam w dalszym ciągu czterystu osób.
Pamiętam tutaj straszliwy wykop z takimi warstwowo ułożonymi kośćmi.
Tak, tak.
Na tej łące pamiętam ekspozycję czaszek.
Zgadza się. Tak.
To chyba najbardziej wstrząsające wrażenie, jakie mi zostało. Potem był krzyż drewniany, dzisiaj przyszła pora na stal.
Dostaliśmy zgodę w tamtym roku na postawienie krzyża metalowego. Była prośba jeszcze o napis, że w tym miejscu zginęli mieszkańcy Ostrówek.
No ale z tymi napisami na całym Wołyniu jest...
Ale nie, nie dostaliśmy zgody. Nie dostaliśmy zgody.
Tak? Zniknął z krajobrazu dawno temu w dramatycznych okolicznościach człowiek, ale bez ciągle powraca. Jabłonie pewnie zdziczały.
Zdziczała jabłoń, tak, tam jeszcze mamy kolejne kępę bzu. Tutaj były początki wsi.
I jak zawsze na skraju wsi była kuźnia.
Przybył, nawet dokładnie nie wiemy skąd, młody człowiek, Edward Bałanda, i on miał nowoczesną kuźnię. I jest informacja, że za kuźnią właśnie tego Bałandy jest mogiła i jest informacja, że w tej mogile zginęło, czy obok, czy, czy, czy tam leżą te ciała około dwudziestu pięciu osób.
To miejsce tutaj mamy bardzo wyraźne.
Tutaj też były anomalie. Cały cykl odwiertów. Kilkadziesiąt i ostatni z nich.
Mamy warstwę naturalnego humusu, pod nią widoczne lekkie zakłócenie warstw, ale ponieważ jesteśmy na terenie gospodarstwa, bo jesteśmy w otoczeniu budynku, więc jest to rzecz tutaj e, normalna.
No w każdym razie w tych kilkudziesięciu odwiertach nie pojawiły się żadne ślady kości, nic co by sugerowało mogiłę.
Ślady grobów niestety nie.
Trzeba szukać dalej.
Dalej.
Tu była wieś. I takich obrazów moglibyśmy na Wołyniu namalować prawie dwa tysiące, prawda? Co ma być z tą pamięcią?
Ja myślę, że jeszcze póki, póki żyją ostatni świadkowie, trzeba utrwalić tę pamięć. Trzeba przywrócić i te miejsca, szczególnie miejsca, gdzie są mogiły, miejsca, gdzie spoczywają ludzie bez żadnego upamiętnienia. Przywrócić te miejsca.
wykonać coś w rodzaju inwentaryzacji. Tak na dobrą sprawę nie wiemy do końca, czy to jest dwa tysiące dwieście czy dwa tysiące siedemset miejscowości. Nie wiemy, ile mogił. Nie mamy wykonanej topografii miejsc, dokumentacji tych mogił. Mamy to zrobione częściowo. Niestety w jakiś sposób przegapiliśmy, przespaliśmy tych dwadzieścia parę lat wolnej Polski, dwadzieścia parę lat wolnej Ukrainy, gdzie mogliśmy wykorzystać świadków.
Leonie, w książce, której opublikowałeś wiersz takiej pani, która napisała: na próżno jęczysz Wołyniu, Polska się ciebie wyrzekła. Jest w tym jakaś prawda?
Jest. Najsmutniejsze jest to, że ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi do dnia dzisiejszego nie jest wiadomo, gdzie są ich mogiły i te mogiły nie są upamiętnione krzyżem.
Tak, Ostrówki, Ostrówki to jest tak, jak powiedziałeś kiedyś, szczęście w nieszczęściu. Udało się znaleźć ponad połowę, prawda, ofiar, natomiast resztę to jest ciągle szukanie, no ale mimo wszystko to jest już coś.
Cieszę się, że się udało tyle, ale, ale nie daje mi spokoju nawet ta dzisiaj znaleziona kość czaszki. Uświadamia mi, że te miejsca są jednym wielkim cmentarzem.